Cześć, mam na imię Ewa i prowadzę profil ogrodowy na Instagramie My Not Perfect Garden. Dzisiaj chciałam Wam pokazać urządzenie, które jest dla mnie prawdziwym game changerem. Są to nożyce do krzewów i małych żywopłotów oraz nożyce do trawy. Urządzenie dwa w jednym. To co? Otwieramy. To urządzenie działa w systemie RYOBI One Plus osiemnaście wolt, co oznacza, że pasują do niego wszystkie akumulatory z serii One Plus. Do tego urządzenia warto wybrać baterię o mniejszej pojemności, ponieważ będzie lżejsza i łatwiej będzie się operowało jedną ręką. Jest to urządzenie dwa w jednym, w związku z tym możemy zamontować nożyce do trawy. Tutaj jest takie zabezpieczenie. O, widzicie, nie można nacisnąć, nie można uruchomić przez przypadek. Trzeba odbezpieczyć i uruchomić. I tak wymieniamy na drugie ostrze. Jest to naprawdę bardzo szybkie i łatwe. Ostrze jest zabezpieczone, ponieważ jest stalowe, z bardzo dobrej jakości materiału, dzięki czemu dłużej pozostaje ostre i tnie gałęzie nawet do dziesięciu milimetrów. Także całkiem grube. I ten materiał, z którego zbudowane jest ostrze, został ulepszony tak, że bardzo minimalizuje ryzyko wystąpienia rdzy. To ostrze ma długość dwudziestu centymetrów. I znowu uruchamiamy. Musimy odbezpieczyć. Pamiętajcie, żeby nakładać osłony przed odpięciem i zapięciem ostrza, żeby się nie skaleczyć. To mniejsze ostrze do trawy ma szerokość dziesięć centymetrów i też jest zbudowane z tej samej mocnej, ostrej stali. I bardzo łatwo się nim operuje.
Jako pierwszy pod nożyce pójdzie mini żywopłot z trzmieliny Fortuna. Dłuższy trymer idealnie sprawdzi się przy przycinaniu i formowaniu topiarów. Ja przycinam młodego żywotnika, aby nadać mu kształt stożka. W tym celu prowadzę nożyce płynnym ruchem od dołu do góry. Teraz zmieniamy ostrze i biegniemy do jagodnika. A w jagodniku będziemy usuwać liście truskawek po zbiorach. Następna w kolejce jest lawenda. W pierwszym roku uprawy stosuję co kilka tygodni cięcie zagęszczające. Można ją ładnie dopieścić z każdej strony. Idzie mi szybko i sprawnie. Zwróćcie uwagę, że przez cały ten czas trzymam nożyce w tej samej ręce. Kolejnym miejscem, w którym świetnie sprawdzą się nożyce, jest docinanie krawędzi trawnika. Tutaj trawnik od rabaty oddzielony jest plastikowym ekoboardem, dlatego nożyce poradzą sobie zdecydowanie lepiej od krawędziarki.
Należy pamiętać, aby po zakończeniu pracy wyczyścić ostrza z resztek roślin. Na koniec wypinamy akumulator i wkładamy do ładowarki. Po wykonaniu kilku prac ogrodowych nożycami do traw i niedużych krzewów od RYOBI jestem zachwycona tym urządzeniem. Najważniejsze dla mnie jest to, że nie muszę ciągać ze sobą kabli i nie muszę uważać, żeby przez przypadek ich nie przeciąć. Baterię ładuję wtedy, kiedy jest słoneczko, mam fotowoltaikę, więc mogę powiedzieć, że korzystanie z narzędzi RYOBI jest dla mnie darmowe. Jeżeli chodzi o te nożyce, to urządzenie jest bardzo wygodne, dopasowane do ręki, łatwo się nim manewruje, żeby poprzycinać sobie w odpowiednich kształtach rośliny. Super są ostrze, one są naprawdę ostre, działają z dużą siłą, więc te cięcia są precyzyjne, a przez to, że są dwa różne, zwiększa się możliwość zastosowania tego urządzenia w ogrodzie. Na filmie widzieliście, jak teraz stosowałam. Na pewno bardzo intensywnie będzie u mnie wykorzystywane na wiosnę, gdy przyjdzie czas na cięcie traw ozdobnych i lawend, ponieważ tych roślin jest u mnie na rabatach naprawdę bardzo dużo. Więc ja jestem zachwycona tym urządzeniem. Szczerze mówiąc, żadnych wad na razie nie znalazłam, ale będę stosowała dalej. Zobaczymy, jak coś to zaktualizuję. Podsumowując, dla mnie to jest prawdziwy game changer w ogrodzie. Bardzo polecam, mówię to ja, Ewa, ogrodniczka z pasji i wykształcenia. Zapraszam do używania.